W Warszawie. Już w styczniu 1905 roku Polska Partia Socjalistyczna proklamowała strajk powszechny, w którym wzięły udział setki tysięcy robotników w całym kraju. Równocześnie z manifestacjami, strajkami rozwija działalność organizacja bojowa PPS-u, ta organizacja, która powstała rok wcześniej, ta organizacja, która po raz pierwszy użyła broni w czasie demonstracji na Placu Grzybowskim. I teraz działacze organizacji bojowej, która bardzo szybko rozbudowuje swoją siatkę, która bardzo szybko werbuje i szkoli nowych członków, rozpoczynają działalność dywersyjną. Jedną z pierwszych ofiar tej walki był Stefan Okrzeja, który stał się poniekąd symbolem tych wszystkich, najczęściej młodych ludzi, którzy oddali wówczas życie w walce z caratem. Stefan Okrzeja miał zaledwie 19 lat, kiedy jako bojowiec PPS rzucił bombę na siódmy cyrkuł policji na Pradze. Młody, niedoświadczony Okrzeja rzucił bombę ze zbyt małej odległości, przez co sam został ranny i ogłuszony. W efekcie stracił orientację i zamiast do bramy skręcił w podwórze. Zaatakowany przez rewirowego, ostrzeliwał się, raniąc śmiertelnie policjanta. Schwytany został pobity do nieprzytomności, uwięziony w cytadeli i skazany na karę śmierci. Wyrok został wykonany 21 lipca 1905 roku. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.